Witam wszystkie mobile. Chciałem zaprezentować najnowszy model radyjka C R T Mike. Nowa wersja określona wersją dwa i pół. Radio z automatycznym R F gainem oraz dodatkowo dodaną przez producenta regulacją podświetlenia. Antenka podpięta, helikalna Firestik F L trzy. W radiu załączona blokada szumów manualna, załączona automatyczna, automatyczna regulacja czułości, czyli auto R F gain. Ustawimy sobie pierwszy próg ograniczenia czułości ze względu na miejsce, w którym się znajdujemy, dużą liczbę stacji pracujących. A, sama, a, sa,
Jest gruszka sprostowana dla rozdawictwa.
a sam tryb automatycznej regulacji czułości odbiornika nie ma na celu regulowania, zmniejszenia czułości odbioru, więc radio samo nie wybiera sygnałów najczytelniejszych, najlepszych, tylko ten automat ma, ma za, za zadanie zmniejszyć czułość odbioru przy odbiorze bliskiej i silnej stacji. Tak więc w sumie działanie tej, tej funkcji jest praktycznie niezauważalne podczas jazdy, a w sumie w naszych egzemplarzach wcześniejszych w wersji dwa zero nie było problemu przytykania się odbiornika w A M-ie, więc yy, jedyną funkcją, która może się przydać, to przy nocnej jeździe zmiana podświetlenia trzystopniowa do wyłączenia, więc opcja dosyć, dosyć wygodna. Samo radyjko naprawdę Automatyka, podobnie jak w wersji starszej, też jest regulowana. Tak jak widać, cały zakres regulacji jest płynny, co dużo w dalszym ciągu radyjko to numer jeden, jak chodzi o ręczniaki.
A jak, co tam kolego, chcesz dojechać do Błonia, czy jak tam?
Odsłuch na tej antence z tym radyjkiem to ponad dobre dziesięć kilometrów odsłuchu. Słuchać, słuchać tutaj starą dwójkę, słychać autostradę.
Tu się patelnia nie zjadę, tu się kurwa nie mało kabinę zerwać.
Załączymy drugie radyjko, również podpięta jest antena helikalna.
A za Ery go chyba trzymają kolego. Na belgijskich blachach jedzie. Czy nie? Kurczę, to no na pewno ten. Akurat tam szanu, że go odbijał, kurczę, że...
I na polecenie zasługuje w dalszym ciągu oddzielność funkcji automatycznej od blokady ręcznej. Tak więc jednym przyciskiem przełączamy zakres tryb automatyczny regulowany, przytrzymując
Się trzymają na skrzyżowaniu tej...
wracamy do trybu blokady manualnej.
Ten kurwa wymyślił? Szpilki orientujecie się, czy przez stolicę da radę przelecieć?
Naprawdę to wszystko pracuje
Tędy przez y, Witostradę?
precyzyjnie.
Dużym oczywiście, tylko że na pusto.
Mamy godziny szczytu. Godzina mniej więcej trzynasta właśnie wybiła. Tutaj sobie możemy dowolnie regulować ilość tych sygnałów, które chcemy słyszeć. Wyłączymy funkcję automatycznego R F gaina.
Dobrze pierdolnięty sagan, to? Na Grodzisku na wjeździe, na celu?
No proszę bardzo, ten sygnał właśnie był z Grodziska, z autostrady,
Są kolego.
więc ponad dychę odsłuchu. A zmieścimy, stoimy właśnie w Pruszkowie.
A jak tam porządku, panowie, jak to nie do tamtej strony? To kolego, to tam tam blisko, tam na na skórki blisko na tej City, a Warszawa sobie jechać do Warszawy. Pruszkowie to po mojej stronie podwójnego, to nie tak, tak.
Starą trójkę dziewięćdziesiąt dwa na Warszawę dolecisz. Tam proszę ciebie później do zachodniego i wpadniesz z powrotem na Trójszczankę. Nie będziesz ryzykował.
Dobry, nie, potrzebuję się dostać do Marek. Podpowie mi ktoś, jak sobie dużym jechać, czy mogę z dwóch starej na ósemkę jechać tutaj? No bo to jest zerowa, nie no,
Tak jak widać, dowolnie można regulować. Chcemy więcej słyszeć, bez zmiany progu działania R F gaina.
Tam leje w stronę centrum, jak leje w stronę centrum. Tą starą, tą dziewięć dwa mogę jechać tu do Warszawy, tak? I tam już na tą estakadę, na tą ósemkę. Bić się i cały czas na Marki, tak? Tam na Białystok. No, nie, kolego, tylko wiesz, zakaz, no dobra, tak dzięki, że mogę jechać, bo ja podziękował, to bym poradził sobie.
A kurwa, za trzy Trzyma się ten bus na tych bramkach zaraz, no.
Wrocław.
Nie wiem, napierdzielił jakieś śmieci. Tam chyba słuchaczy mu koło się klebocze. Głowę proszę wystawić.
I co najważniejsze, w tym radyjku został wymieniony filtr drugiej pośredniej na ceramiczny muRata, co też troszeczkę sprawia, że radyjko pracuje bardziej selektywnie.
Jesteś kolego.
Można je ustawić w tryb wersji eksport. Będzie pracowało wtedy z dużo większą mocą nadawczą, około dziesięć watów.
Nawet tam będziesz miał zaraz za alejami, z alei sobie zjedziesz od razu na to, na S N S. Zjedziesz od razu na S. Od razu lecisz tam na wyjście w Rondzie Magdalence, jak ci kolega tłumaczył. No właśnie odwrotną stronę, no po co dookoła? Koleżko, będziesz miał tam kierunek, wiesz, na...
Regulacja czułości odbiornika płynnie zmniejsza zasięg w odbiorze.
Maciejsiaków na alejach przed Orlenu w stronę, w stronę centrum.
Wyruszam z Pruszkowa i tam aleję w stronę Warszawy.
dziesięć minut. dziesięć minut temu słyszy.
Dzięki.
Właśnie do Zresztona to się wbiłeś, to na tutaj
W prawo, w prawo na Traktowo, jedziesz,
Warszawa alejami.
To na tych światłach w prawo kręcisz, za sto metrów od razu w lewo, jak góra śmieci, koło góry śmieci jedziesz. Przecinasz to skrzyżowanie ze stopem i pierwsza w lewo asfaltowa to jest Traktowa.
Jak się tu kręcisz?
Tak jak widać, sygnały można dowolnie regulować, czy w trybie automatycznym, czy w trybie manualnym.
Więc niezdecydowanym, a poszukującym radyjka, które można dowolnie zainstalować, centralkę, która nie jest jakichś wielkich rozmiarów, można spokojnie, czy pod siedzeniem. Radyjko na takim uchwycie, który jest u nas dostępny na stronie, z pełną możliwością regulacji. Lokujemy sobie, gdzie nam podoba się, gdzie nam wygodniej.
Na Warszawę było czysto.
W razie jakichś dalszych pytań proszę śmiało pisać, czy na adres poczty elektronicznej, czy tutaj w komentarzach do filmu. Chętnie odpowiem. I póki co dziękuję za uwagę.
Auto, auto.